W imię Boga miłosiernego, miłującego. Przyrzekam na to miasto, a mieszkasz w nim, i na rodzica oraz na dzieci, które spłodził, że stworzyliśmy człowieka do życia w znoju i trudnościach. Czy myślał, że nikt nie ma nad nim władzy? Człowiek mówi dumnie, roztrwoniłem ogromne bogactwo. Czy on myśli, że nikt go nie widział? Czy nie obdarzyliśmy go dwojgiem oczu, językiem i ustami? Czy nie doprowadziliśmy go do dwóch wzniesień, dróg dobra i zła? Ale on nawet nie spróbował wspiąć się na te strome. Co pozwoli tobie zrozumieć, czym jest strome wzniesienie? To wyzwolenie niewolnika, to nakarmienie w dniach głodu sieroty z wami spokrewnionej lub biedaka znajdującego się w potrzebie i bycie wśród tych, którzy wierzą, okazują sobie wzajemnie cierpliwość i namawiają się do miłosierdzia. To są ludzie prawej dłoni. Ci, którzy nie uwierzyli w nasze znaki, są ludźmi lewej dłoni, których ogień okryje niczym sklepienie.